Nie, bo będziesz, ja cię z tyłu tu trzymam, asekuruję, więc jeszcze nie polecisz.
Aha.
Także spokojnie możesz się puścić konstrukcji i wyciągnąć kamerę do przodu.
Jezus.
I chwyć ją oburącz, troszeczkę wyżej, ja cię tak ustawię.
Nie dam rady, no nie, kurwa nie. Mogę klnąć?
Możesz klnąć.
Jezus Maria, jak dobrze.
<laughs> Najwyżej cię wypikamy trochę.
Okej.
<laughs> Jakbyś miała gdzieś wylądować w internetach. Dołóż sobie drugą rękę do kamery,
Kurwa mać. Czemu on mnie na to namówił?
bo to jest fajne i dopiero jak polecisz, to zrozumiesz, dlaczego ludzie to robią. A moment, w którym się musisz przechylić, jest dosyć trudny, bo trzeba ze sobą trochę powalczyć.
No, strasznie.
Tak, ale jak już tak naprawdę najlepsze jest to, żebyś na moment, w którym ja zacznę liczyć, wyłączyła całkowicie myślenie i po prostu poddała się temu mojemu głosowi.
Jezu, ja mam dziecko. <laughs> Mhm.
Resztę już, wiesz, jak już będziesz leciała, to poczujesz tą frajdę, adrenalinę, czyli to, po co wszyscy tu.
No, nie osierocę dziecka.
Nie. <laughs> Na pewno nie, nic ci nie grozi, jesteś zabezpieczona podwójnie, potrójnie.
<laughs>
Tutaj nie ma ani jednego momentu, w którym miałabyś tylko jedno zabezpieczenie.
Okej.
Możesz sobie dołożyć drugą rękę do kamery.
No. Jezu, nie, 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 ja już czuję, że lecę.
Ściśnij kamerę mocno, bo to bardzo pomaga. Nie, ja cię trzymam tutaj, widzisz?
No.
Czujesz w sensie?
Ale ja czuję na nogach, że nie mogę nimi ruszyć.
To dobrze, bo jakbyś miała, nie mogła nimi ruszać, to byś mi się ustawiła na przykład źle, a tak stoisz ładnie prosto i <laughs> nie możesz ich przestawić, co jest dla mnie akurat plus. Więc postaraj się chwycić kamerę oburącz.
Dobra, słuchaj. Ja nie wiem, co ja robię. Nie, ja nie dam rady, no kurwa, nie dam rady, no nie ma opcji w ogóle.
Połóż obie ręce na kamerze i postaraj się ją ścisnąć mocno. To też trochę pomaga. Weź sobie, mogę ci dać delikatny impuls, jak chcesz.
Ale ja nie dam rady się przechylić.
Nie wypychając cię, jakby wiesz, nie będę ci tego robiła na siłę.
Ja wiem, że jak ja się przechylę, to już będzie zajebiście, ale ja nie dam rady się przechylić.
No dokładnie, to jest ten moment, o który wszyscy tu walczą, po to tu się przychodzi. Ale widzę, że pozytywnie ci się ładuje już ten strach, więc fajnie. Tak to powinno wyglądać. Ściśnij sobie kamerę mocno, dwoma rękoma, to bardzo pomaga.
Mhm.
Usztywnij łokcie.
Jezus, spociłam już całe.
Pozdrawiamy tam tych, którzy cię na to namówili.
Kamila to ja zabiję, a mojego synka to ja bardzo kocham i bardzo go pozdrawiam i mam nadzieję, że do niego dolecę, ale Jezus Maria, Kamil zamorduje cię po prostu.
O, super. Dolecisz, dolecisz. Będzie dumny z mamy, zobaczysz, pokażesz mu to za kilka lat i zwariuje, też będzie chciał skoczyć.
Tak?
<laughs> Tak, usztywnij sobie łokcie. I teraz tak, jeżeli byś miała skoczyć, to musimy to zrobić teraz. Im dłużej będziesz stała, tym będzie gorzej. Więc najlepiej będzie, jeżeli sobie teraz spojrzysz w horyzont albo w obiektyw w kamery.
No.
Wyłącz na chwilę myślenie, słuchaj tylko i wyłącznie mojego głosu. Ja zacznę odliczać, ty się przechylasz całym ciałem do przodu.
Jezu, jak ja się boję.
To dobrze, powinnaś się bać. <laughs> Działamy? Bo to już lepiej nie będzie. A warto, naprawdę. Działamy, nie? Usztywnij łokcie. 3, 2, 1, bungee.
Mhm. Ja pierdolę! A! O, ja pierdolę. O kurwa! A! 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 Kamil, zabiję cię! Ja pierdolę, zamorduję cię po prostu! A! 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 A, kurwa! A! Kurwa!
Jak tam?
No żyję!
Trzymaj mnie, chłopiec, trzymaj mnie!
Podbródek do klatki piersiowej. Trzymam cię.
O, ja pierdolę!
Ręce luźno, ręce luźno, tylko głowę schowaj.
Jezus Maria, ja nie czuję rąk!
Schowaj głowę.
Jezus!